Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Mam tutaj taką informację dla Was. Ostatnio dostałem bardzo fajną, bardzo miłą e, głosówkę. I tutaj chciałbym się podzielić z Wami właśnie tym, co otrzymałem. Także wrzucam tutaj głosówkę i za chwilę przejdę do e, omówienia tego.
Wojtek, tak od siebie wymyśliłem, że dla najaktywniejszych widzów twojego kanału, nie wiem, ty wymyśl jakiś tam konkurs, będą dwa vouchery na gołębie od, ode mnie i od Andrzeja z naszej, wiesz, Marko Godziński z naszego tej hodowli yy, długodystansowych, tak? Co będziemy na Katowicach. Nie wiem, jak tam wymyślisz, coś tam zrób, jakiś tego, nie wiem, nagraj filmik czy coś, wiesz. Także dwa gołąbki yy, jako nagrody yy, dla twojego kanału, no. Pozdrawiam.